Przechodząc do głośnych noworocznych tematów, to media za granicą zaczęły huczeć na temat wybuchu Tesli. Wybuch miał miejsce pod hotelem Donalda Trumpa, a wokół tego zaczęło pojawiać się sporo kontrowersji. No bo jak wiemy, właściciel Tesli, czyli Elon Musk, był szeroko zaangażowany w kampanię prezydencką Trumpa i panowie często pokazują się w swoim towarzystwie, więc cała sytuacja wyglądała dosyć ironicznie. Jak się dowiadujemy, zginęła jedna osoba i był to kierowca zdetonowanego Cybertrucka, a 7 osób zostało poważnie rannych. Sytuacja natychmiastowo odbiła się głośnym echem w sieci, jednak sposób, w jaki została ona przedstawiona, wzbudził sporo negatywnych emocji w stronę Tesli i całą sprawę skomentował Elon Musk. Nagłówki artykułów dość mocno sugerowały, że wybuch był winą samego producenta, a internauci od razu to podłapali i zaczęli pisać, że zapewne jest to wina baterii lub po prostu tego, że samochód jest elektryczny. Bo jak wiadomo, wokół elektryków krąży sporo kontrowersji dotyczących ich nagłych wybuchów czy nieugaszalnych pożarów. Po zbadaniu całego miejsca zdarzenia na jaw wyszło, że Tesla posiadała w sobie ładunki pirotechniczne, w tym petardy oraz kanistry z benzyną, a oprócz tego świadkowie twierdzą, że wybuch nie nastąpił raz, a co najmniej 3 razy. I początkowo nie było wiadomo, kto odpowiadał za tę sytuację, ponieważ samochód był wynajęty przez aplikację. Jednak policja dość szybko ustaliła, że był to 36-letni żołnierz stacjonujący w Niemczech, który przyjechał do USA na urlop, a chwilę przed samą detonacją strzelił sobie w głowę. Elon Musk wypowiedział się w tej sprawie na swoim Twitterze, potwierdzając, że wybuch jest winą ładunków podłożonych w aucie oraz dodał, że do samego końca wszystkie parametry pojazdu były sprawne. Oprócz tego odpowiedział też na tweet, w którym ktoś zasugerował mu pozwanie serwisów podających dalej dezinformację, pisząc: może nadszedł czas, aby to zrobić.